Cześć wszystkim, z tej strony Lee i witam Was w poradniku, w którym pokażę Wam od podstaw, jak powinno wyglądać nagrywanie na YouTube przez nagrywanie filmu aż do wrzucenia tego filmu. Jeszcze w międzyczasie pokażę Wam, jak ten filmik sobie zrenderować oraz tam go troszkę polepszyć, jakieś efekty nałożyć i dodać. Może zacznijmy od programu Action. Action jest o wiele lepszy od Frapsa, nawet myślę, że nie można ich porównywać, ponieważ Frapsem nagrywając przykładowo w 60 FPS-ach, Fraps redukuje wasze FPS do 60 i macie cały czas 60, a na przykład nagrywając Actionem możecie sobie mieć oczywiście tych FPS-ów o wiele więcej. Oczywiście Actionem możecie ustawić więcej opcji, na przykład, że możecie nagrywać 720p niż w innych rozdzielczościach, jeszcze w 1080p było maksymalnie oraz w oryginalnym, to jest oczywiście bardzo fajne. We Frapsie to na przykład nie ma, oraz format pliku może być AVI, czyli AVI, bądź jeszcze można zmienić MP4, ja wam tylko nie pokażę, bo nagrywam akurat pulpit Actionem, trudno. Oczywiście polecam wam AVI, ponieważ MP4 obsługuje tylko rozmiar wideo chyba do 480p, w każdym razie grafika jest na MP4 gorsza. Ogólnie jeśli chodzi o rozmiar wideo, polecam wam 720p ustawić, ponieważ również jest to rozdzielczość HD, a jeżeli chcecie oczywiście sobie film wideo, żeby było lepsza rozdzielczość, to oczywiście możecie sobie ustawić 1080p. Bądź jeżeli ktoś nagrywa w Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli, to oczywiście bierze sobie oryginalny. Co jeszcze? Co jeszcze? Klatki na sekundę. Krótko, polecam ogólnie 60, jeżeli macie w miarę dobry komputer. Ostatecznie możecie też w 120. Jeżeli tam w 120, to wiecie, efekty typu zwolnienie tempo będzie o wiele płynniejsze i lepsze, niż jeżeli byście je robili w 60 bądź 30 FPS. Nagrywaj dźwięk systemowy, czyli na przykład jeżeli kogoś uderzycie to w Minecrafcie i wyda swój dźwięk, to ten dźwięk właśnie się nagra. A jeżeli chodzi o nagrywanie dźwięku wielokanałowego, no będzie nagrywało na przykład Skype'a czy TS-a i oczywiście ten dźwięk będzie wtedy lepszy. Użyj tryb Perfect Video Match, czyli że to, ja z tego nie korzystam, nie wiem, co to w sumie daje. Ja bez tego sobie świetnie radzę. Są różne takie zakładki do live'ów, do nagrywania dźwięku samego na przykład, pomiary różne wydajności i screen. No i ostatnią zakładką są ustawienia. Tu macie jakieś tam opcje. Takie tutaj już kto lubi, to sobie tak ustawi. I tutaj polecam wam, ja tutaj mam wszystko chyba raczej domyślne, tutaj możecie włączyć nagrywanie kursora myszy, co również jest bardzo przydatne. I tutaj się nie zagłębiałem bardziej w to, ponieważ tutaj wszystko mi ładnie działa. Jeśli chodzi o nagrywanie, to tutaj możecie sobie keybindować, czyli zmieniać skróty klawiszowe, na przykład cięcia Shift i F9. Oczywiście cięć nie polecam robić, ponieważ cięcia można zrobić w programie, chociażby takim jak Sony Vegas Pro i pokażę Wam, jak to cięcie zrobić. Ok, jeżeli mamy już materiał i na przykład mam swój tutaj przygotowany, otwieramy Vegasa. Powinno Wam się otworzyć takie okienka, może tutaj będzie ich proporcje inne, ale ogólnie powinno być takie okienka. No i bierzemy taki oto folder, klikamy. I tu akurat jest moje nutki, wideo i action. Wybieramy swój plik, który chcemy tutaj dać i on się tam tak renderuje. Ja mam tutaj z nim ścieżkę dźwiękową, którą sobie, nie wiem, czy mogę usunąć. Mogę, nie, właśnie chyba jej nie mogę usunąć. No, nic film usuwa. Trochę lipa, ale mogę sobie ją wyciszyć. Więc teraz na przykład, jeżeli to sobie puścimy od początku, tak, grafika teraz jest troszkę, troszkę słaba, ale to się po renderach zmieni i będzie ok. Dźwięku jak najbardziej nie słychać, czyli mamy to, na czym mi zależy, bo akurat nie chciałem nagrywać dźwięku. Zgranie mikrofonu i mamy taki oto surowy plik. Wybierzmy go sobie. Tutaj bijemy się, bijemy się z przeciwnikiem. Aha, może jeszcze zanim zaczniemy, wejdźmy sobie w properties naszego filmiku. To ogólnie polecam Wam się tymi kolorkami bawić, ponieważ tutaj będą te kolory filmu takie przejrzystsze, wyraźniejsze i tak dalej. Ogólnie polecam Wam ustawić tutaj, ustawcie sobie tak, jak macie na swoim filmiku rozdzielczość i 60 fps, bądź 30, bądź 120, 30, zależy od tego, ile nagrywaliście. Pixel format polecam właśnie tutaj te 32-bitowe, no chyba że ktoś woli 8-bitowy, ponieważ mu takie kolorki pasują. Ja osobiście wolę o ten format. Oczywiście tutaj ustawiam sobie best, a tutaj zostawiam Wam do zabawy. Tu nic więcej nie zmieniamy, ponieważ to są nasze properties. Teraz przejdźmy do obróbki filmu. Ok, może na początek jest on troszkę rozmazany, jednakże z pewnością on po wyrenderowaniu się będzie o wiele bardziej wyraźny. O tak. I tutaj, jak widzicie, pojawia się takie okienko. Jest ono spowodowane tym, że ja tutaj jeszcze na trialowej wersji jestem, jednakże postaram się z czasem to też sobie zamienić. To były jakieś ścinki, ale tym się w ogóle nie przejmujcie, ponieważ to będziecie mogli sobie wyrenderować i tych ścin nie będzie. Tutaj przeciwnik padł i zaraz zrobimy i tutaj byłbym za tym, żeby zrobić cięcie. Tutaj strzałeczkami sobie to cofam i klikam S. W ten sposób dzielimy sobie wideo na pół. I teraz tak. Polecam Wam zrobić tak, przenieść te wideo pod spód, ponieważ tu możemy sobie zrobić teraz, przeciągając właśnie o tutaj taką ikonkę, tutaj mu się nam w narożniku pojawi. I w ten sposób możemy zrobić, żeby nam zarówno wideo, jak i dźwięk, chociaż teraz jeszcze dźwięku nie ma, zachodził i wschodził. Tak samo zróbmy sobie z tym filmem i zobaczmy.
O, stąd jak to wygląda fajnie z tym zejściem. O, tu sobie biegnę i tu nam zachodzi. O, ale tu już nie wyciszyłem ścieżki dźwiękowej. O, fajnie, fajnie. I teraz tak, co my tutaj mamy? Tutaj sobie szukam przeciwnika jeszcze póki co. I tutaj teraz wam pokażę, jak to cięcie można w fajny sposób zrobić. Aha, tu jakiś tam powiedzmy niepotrzebny materiał wyciąć. Zaraz zobaczymy, ile tego materiału trzeba będzie wyciąć. O! Myślę, że dotąd możemy sobie to spokojnie wyciąć. To teraz muszę kliknąć na to, bo jeżeli tutaj operowaliście, klikniecie S, to wam nie będzie wiedziało, gdzie zrobić to cięcie, więc czasami trzeba kliknąć na ten klip i tutaj ten materiał sobie usuńmy. Ok, jeżeli jest niebieska linia, znaczy, że jest równo i jest ok. Dobra, weźmy jeszcze sobie odtąd, zobaczmy, jak z tym przejściem będzie. Jak nam tak fajnie zanika się pojawia. I tutaj mamy przeciwnika. Mam nadzieję, że jakaś strefa wejdzie, żeby wam pokazać slow motion. Można to fajnie zrobić. <laughs> Ok. I tu myślę, że możemy sobie zrobić cięcie, póki jeszcze na wprost, że tak powiem, biegnę. Czyli o tutaj. Znowu muszę kliknąć. Ten materiał przenieśmy sobie do góry. No i tutaj jest dalej, dajmy, żeby się tam stopniowo tak fajnie zachodził. Ok, tutaj zaraz tak zrobimy cięcie, więc jeszcze efektów żadnych póki co nie nakładajmy. Ok, do tego momentu możemy sobie zrobić cięcie znowu i będzie jak najbardziej ok. Ok, tu mamy naszego przeciwnika. O, jakieś mamy tutaj spadki FPS-ów były, ale to wszystko nam się po renderach poprawi. O, tu zauważyłem, że jakaś strefa nawet była, więc możemy sobie dać slow motion, żeby się troszeczkę, jak wcześniej wspomniałem, zmieniamy sobie to. I teraz tak, klikamy S, S i znowu dzielimy nasze wideo. I teraz tak, dokąd chcemy, żeby to slow motion było? Powiedzmy sobie, że o, dotąd. I znowu klikamy S. Mamy taki mały, to sobie na razie odsuńmy i mamy taki mały prostokącik. Trzymając lewy CTRL pojawia nam się taka falka i rozciągamy sobie te wideo. Dla porównania puszczę odtąd. I teraz jest normalne tempo i teraz mamy te zwolnione. Oczywiście tutaj prędkość zwolnionego tempa możecie sobie jak najbardziej regulować. I w ten sam sposób robimy przyspieszenia, zaraz wam pokażę. I myślę, że... Aha, przeciwnik zginął, no dobra. I tutaj się zaraz nasz następny przeciwnik.
Zaraz nas zaatakuje. Ok. S, bo to nie jest nam potrzebny materiał. Ale odtąd jeszcze nie zrobiliśmy końca, jak on tutaj padł. Myślę, że ok, dotąd było dobrze. To możemy sobie zrobić delete tego fragmentu i przenieśmy to na dół. O, możemy tak fajnie zrobić. Ok. Teraz będzie raczej też takie przejście, mi się wydaje. Aha, to jeszcze nie zrobiłem, no dobra. I tak, jak to wygląda? Już nam się zaciemnia i tu się na nowo pojawiamy. Z naszym dobrym PvP. To możemy sobie przyspieszyć, bo to PvP akurat nie było jakoś super wymagające. Więc muszę znowu tutaj kliknąć. Dzielimy przez S i przyspieszamy strzałkami. Albo może dotąd już od razu przyspieszę. Ok, zobaczmy, kiedy on zginie. On już tutaj powinien ginąć, ponieważ około 4,5 serca miałem wtedy. Okej. O, i tutaj zginął, czyli że do tego momentu myślę, że możemy sobie to wideo przyspieszyć. Jak należy przyspieszyć? Znowu trzymam lewy CTRL. Mam taką fajną falę i sobie to wideo skracamy. Zobaczmy, jak to nam wyszło. No i tutaj mamy te przyspieszone tempo. Jest ono troszkę mocno przyspieszone, ale niech będzie. I tu możemy dać spokojne zakończenie. Mamy już obrobione wideo, fajnie przyspieszone i opóźnione, więc teraz możemy dać sobie muzyczkę. Pulpit. I teraz tak, gdzie to mam nutki? To mam nutki. I otwórzmy sobie jakąś. Myślę, że taka będzie ok. Czekajcie, no fajnie. I przesuwamy ją sobie na początek. Aha, teraz nam tak film skróciło, dlatego wam polecam tą muzykę dodawać na koniec, ponieważ ona wam będzie te wideo kurczyć i będzie wam je trudniej obrobić. I teraz puśćmy sobie to od początku. Owszem, są delikatne ściny. Teraz tak, zaraz wam pokażę, jak możemy te wideo zrenderować, znaczy sobie je... I teraz wam pokażę, w jaki sposób możemy te wideo sobie skrócić. Znaczy, nie skrócić, tylko żeby ono było od fajniejszego elementu. Właśnie w ten sposób. Pójdźmy od początku.
Ok. Teraz tak, widząc, że to nam się wideo kończy, klikamy. Możemy sobie to delikatnie przedłużyć, żeby był fajny efekt tej muzyczki. Klikamy S i usuwamy. Teraz dajemy, żeby tam ciszej zachodziło i teraz mamy taki fajny efekt. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Uwaga. Wyszło ok. Więc teraz tak, zaznaczamy sobie odtąd nasz cały filmik. To jest najważniejsze, czyli render setting już nagrywam. 13 minut. Ok. Klikamy File oraz Render As. Ogólnie szczerze polecam Wam Windows Media Video WMV, ponieważ wtedy to wideo ma lepszą grafikę i zajmuje mniej miejsca. Jeżeli nagrywaliście w 720p, tak jak ja wam doradziłem, wybieracie tą opcję Custom Template. Jeżeli nagrywaliście w 1080p, musicie sobie zedytować tą. Jednakże nie bawiłem się jeszcze, nie umiem dokładnie tej opcji konwertować. Czekajcie, mam to już pełne. O, to jednak nie to. No trudno. I teraz tak, Custom Template. Co należy w pierwszym zrobić? W pierwszym to jest. O, to zostawmy sobie audio. Teraz tak, tu mamy CBR. CBR sobie zostawmy. Tutaj polecam wam to ustawić. Oraz High Definition, czyli rozdzielczość, której nagrywaliście. Ja akurat nagrywałem troszkę większej, ale to jest bez problemu. Bez problemu sobie to zmieniamy. Polecam wam ustawić HD 30 fps, i tak YouTube to zmienia na 30 fps, więc jeżeli chcecie oszczędzić YouTube'owi czas przetworzenia tego filmu, to zaznaczamy sobie 30 fps. Tutaj jest wszystko domyślnie, tylko tutaj wideo smooth możecie sobie zmienić. I tak, przejdźmy sobie dalej. Bitrate. Ogólnie polecam wam dać 10, dać tutaj dziesiątkę. I to tyle, jeśli chodzi o zakładkę. Jeśli chodzi o project, tutaj to sobie zostawmy. Video rendering quality, oczywiście best, czyli najlepsze. Jeśli chodzi o ten filmik, to tyle. I klikamy, żeby nam go wyrenderowało. Moment. Tych pasków z boku być nie powinno. Jednakże zaraz to i tak zobaczę. Ewentualnie to poprawię. I to by było na tyle. Moment, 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 moment. Wideo ogólnie ma rozmiar taki. Oj, mój błąd. Nie, nie to, nie to, nie to. Render as. Tu jest coś pomieszane, jeśli chodzi o rendering z rozmiarem. To jest to nasze. Teraz tak, gdzie coś źle zrobiłem? Tutaj nie powinno być to, to powinno być square.
Ok, teraz nam się to wideo renderuje. Jeżeli oczywiście to HD ma być, to wtedy musicie to wideo odpowiednio tam powiększyć, jednakże ja się w to nie będę mieszał. I to tyle, jeśli chodzi o rendering. Zaraz wam pokażę, jak to wrzucić, jak te wideo wrzucić, ale to akurat jest najprzyjemniejsza rzecz, najprostsza. Rendering naszego wideo właśnie się zakończył, więc możemy kliknąć przycisk Open Folder i otworzyć nasz plik. Zobaczmy, jak on wygląda. Wygląda on całkiem przekonująco, jeśli chodzi o płynność. Więc nie pozostało nam już nic innego niż wejść na stronę YouTube oraz dodać nasz filmik. Wchodzimy w przesłanie i uwaga, teraz ważne, przesyłamy ten plik, a nie zapisujemy właśnie ten jako .vec. To jest dość poważny błąd, jeżeli wydamy ten .vec, ponieważ po prostu YouTube tego nie prześle. Ja niestety miałem z tym problem. Bawiłem się różnymi konwerterami czy czymkolwiek innym, a tu wystarczyło przesłać tylko i wyłącznie ten plik. Czyli robimy tak. I to tyle, jeśli chodzi o przesłanie naszego pliku. Trzymajcie się, cześć.